Witam Państwa w Wirtualnym Muzeum Generała Kuklińskiego, które przedstawia misję polskiego wysokiego rangą oficera Sztabu Generalnego, który będąc oficerem łącznikowym pomiędzy dowództwem Układu Warszawskiego a Sztabem Generalnym Ludowego Wojska Polskiego przekazał tajne sowieckie plany trzeciej wojny światowej Stanom Zjednoczonym. Jesteśmy w tej chwili w pierwszej sali tego muzeum. Na pierwszym planie widzą Państwo słynną car bombę zamówioną przez Nikitę Chruszczowa. Widzą Państwo popiersie Włodzimierza Lenina z podpisem Wpierjot k pobiedzie komunizma. Po drugiej stronie można zapoznać się ze wszystkimi pabiedami komunizmu, jako było to narzędzie imperialistycznej polityki Moskwy. Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku wszelkie podboje rosyjskie, no aż do dziewięćdziesiątego pierwszego roku, na szczęście do upadku Związku Sowieckiego. W tej pierwszej sali z góry patrzą na nas przywódcy Imperium Zła z okresu jego największego rozwoju, największej siły. Przechodzimy w tej sali do map, w której mogą Państwo zapoznać się tylko w tym miejscu, nigdzie w Polsce one nie są prezentowane, z mapami sowieckimi uderzenia na basen Morza Śródziemnego. Przechodzimy do map sztabowych. Uderzenie na południe Europy nie miałoby sensu, gdyby nie byłoby uderzenia na północ Europy i tutaj plan operacji zaczepnej Frontu Nadmorskiego podpisany przez ministra obrony P R L generała Wojciecha Jaruzelskiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Następnie przemieszczamy się do gabinetu Ryszarda Kuklińskiego. Oprócz tego, że widzimy jego mundur, zapoznajemy się z karierą wojskową Ryszarda Kuklińskiego od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy złożył po raz pierwszy przysięgę wojskową, w której było jeszcze sformułowanie honor i ojczyzna i tak mi dopomóż Bóg. Ryszard Kukliński zmuszony do działania po tym, jak Sowieci zmusili polskie wojsko i inne wojska Układu Warszawskiego do ataku na Czechosłowację w celu utrzymania reżimu sowieckiego. Po tym, jak Ludowe Wojsko Polskie w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku strzelało do bezbronnych robotników na wybrzeżu, I po tym, gdy jak zapoznał się z planami napaści na zachód Europy, postanowił przekazać plany sowieckie, tutaj marszałek Dmitrij Ustinow i Ryszard Kukliński podający mu dokument do podpisania, i przesłać je Amerykanom. Przechodzimy teraz do sali, która jest salą w Centralnej Agencji Wywiadowczej w Stanach Zjednoczonych, gdzie analizowany jest list, który Ryszard Kukliński przesłał do ambasady Stanów Zjednoczonych w Bonn jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Tak zaczęła się ta jedna z najważniejszych, a być może najważniejsza, jak mówią Amerykanie, misja wywiadowcza okresu zimnej wojny. A po drugiej stronie widzimy wnętrze jachtu, jachtu szpiegowskiego Legia, należącego do Ludowego Wojska Polskiego, do marynarki wojennej. To na pokładzie tego jachtu powstał właśnie ten list i podczas rejsu zorganizowanego przez Kuklińskiego do portów Holandii przez kanał Kiloński Ryszard Kukliński rozpoczął tę misję. Tutaj widzą Państwo zdjęcia z tego jachtu. Ryszard Kukliński był dowódcą tej jednostki w czasie tego rejsu. Rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, osiemnastego sierpnia ta misja Kuklińskiego i przechodzimy już do sali, w której towarzyszą Kuklińskiemu postacie, które już do końca jego życia będą za nim kroczyć, postacie wywiadu, zarówno te chroniące go wywiadu Stanów Zjednoczonych, jak i wywiadu K G B i G R U. Tu wypowiedź znamienna marszałka Wiktora Kulikowa, naczelnego dowodza, do, dowódcy Zjednoczonych Sił Zbrojnych Układu Warszawskiego. Znałem dobrze pułkownika Ryszarda Kuklińskiego. To zdrajca i sprzedawczyk niegodny munduru, oficer Wojska Polskiego. To był bardzo inteligentny oficer, inteligentny zdrajca. I tenże marszałek Wiktor Kulikow tutaj patrzy na, podpisuje dokumenty, a Ryszard Kukliński patrzy na jego ręce. Na tych ścianach mogą Państwo zapoznać się z dokumentami, niektórymi dokumentami, które Ryszard Kukliński w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden przesłał do C I A. Przesłał ich około czterdziestu tysięcy stron. To są raporty z tych dokumentów, ale Oczywiście Ryszard Kukliński przesłał głównie dokumenty sowieckie dotyczące Układu Warszawskiego. Jeżeli mówimy o dokumentach Układu Warszawskiego, to były to dokumenty wszystkie zatwierdzone przez Moskwę. No i oczywiście Ryszardowi Kuklińskiemu towarzysz, towarzyszą także rozterki natury moralnej, etycznej, tak jak widzą Państwo tę jego wypowiedź. Na początku zadałem sobie, sobie pytanie, czy mam moralne prawo do tego, aby dostarczać tajemnice wojskowe do C I A. Byłem Polakiem, rozumiałem, że Polacy powinni być wolni i że Stany Zjednoczone były jedynym krajem, który mógłby wspierać walkę o wolność Polski. I tak właśnie było także w okresie Solidarności. Tutaj jesteśmy przed bramą Stoczni Gdańskiej. Polacy wywalczyli sobie ten krótki okres wolności, rejestrację Związku Zawodowego Solidarność, ale przecież wiemy, że to nie było, nie chodziło jedynie o prawa robotników, a chodziło o wolność ojczyzny. No i oczywiście to wszystko nie mogłoby się stać, gdyby nie Ojciec Święty Jan Paweł drugi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Wojciech Jaruzelski i junta wojskowa wprowadza stan wojenny w Polsce. Widzimy tego przywódcę stanu wojennego Wojciecha Jaruzelskiego, przywódcę P R L, otaczającego dosłownie wszędzie polską rzeczywistość. Ryszard Kukliński musiał być ewakuowany siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i zaocznie, zaocznie został skazany na karę śmierci za zdradę i dezercję. I tutaj symbolicznie widzą Państwo pustą salę sądową z górującym nad nią orłem bez korony. Mogą się Państwo z tym wyrokiem zapoznać. Co jest bardzo ważne, nigdzie w tym wyroku nie wskazano na to, aby Ryszard Kukliński otrzymywał jakiekolwiek wynagrodzenie od wywiadu Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, gdyby przypomnieć dwa wydarzenia z trzydziestego marca osiemdziesiątego pierwszego roku i trzynastego maja osiemdziesiątego pierwszego. Zamach na Ronalda Reagana i zamach na Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, tych dwóch wielkich e, przyjaciół, wielkich polityków, e, bez których e, odzyskanie wolności byłoby niemożliwe. Jest schyłek zimnej wojny, lata osiemdziesiąte. Prezydent Stanów Zjednoczonych Ronald Reagan wykorzystuje informację od Ryszarda Kuklińskiego, aby podczas szczytu w Reykjaviku przedstawić Michaiłowi Gorbaczowowi informację o tym, że Stany Zjednoczone znają miejsca w których stacjonuje sowiecka broń jądrowa. Znają mapy, dosłownie Ronald Reagan mówi, że widział mapy ataku na zachód Europy, podczas którego Rosjanie mają użyć broni średniego zasięgu. Przed szczytem w Reykjaviku, szczyt w Genewie i wreszcie Waszyngton, podpisanie traktatu I N F o ograniczeniu broni jądrowej średniego zasięgu. Po drugiej stronie Ryszard Kukliński, który jest w Stanach Zjednoczonych, musi się ukrywać pod inną tożsamością. Jego dwóch synów zostało zamordowanych, najprawdopodobniej w akcie zemsty przez K G B. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi zaprasza Ryszarda Kuklińskiego do Watykanu. Ryszard Kukliński dotarł do Watykanu przez Szwajcarię, otrzymał od Ojca Świętego ten różaniec, który, który widzą Państwo poniżej. Przechodzimy do sali, w której Polska wchodzi do NATO. Widzimy prezydenta Billa Clintona podpisującego zgodę Stanów Zjednoczonych na rozszerzenie NATO o Polskę, Czechy i Węgry. Gdyby nie Ryszard Kukliński, gdyby nie pomoc w pokonaniu Imperium Zła, gdyby nie jego starania po, w latach dziewięćdziesiątych, a wreszcie gdyby nie to, co prezydent Clinton powiedział prezydentowi Kwaśniewskiemu, że Ryszard Kukliński musi być zrehabilitowany w świetle prawa, żeby Polska mogła wejść do NATO. Widzą Państwo tutaj medal, który Ryszard Kukliński otrzymał od wywiadu Stanów Zjednoczonych oraz szablę, pierwszy polski oficer w NATO, którą otrzymał od premiera Rzeczpospolitej Polskiej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Ryszard Kukliński mógł wrócić dopiero do Polski. I wreszcie przechodzimy do sali, w której amerykańscy politycy, oficerowie, amerykańscy generałowie potwierdzają zasługę Ryszarda Kuklińskiego i to, jaki miał wkład w upadek, w zwycięstwo nad Imperium Zła. I tutaj znajdą Państwo także pośmiertny akt mianowania pułkownika Ryszarda Kuklińskiego do stopnia generała brygady, który znajduje się w Izbie Pamięci Generała Kuklińskiego, który przekazał tam prezydent Andrzej Duda, awansując pośmiertnie Ryszarda Kuklińskiego. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za odwiedzenie wirtualnego Muzeum Generała Kuklińskiego i mam nadzieję, że będziemy się mogli spotkać także w Muzeum Generała Kuklińskiego na Starym Mieście w Warszawie.